Uwaga na laserki. O fuck.
Watch the pattern and be ready to run through. What the hell?
No nie.
Forget the alarms, gang. We're nearly done. Grab the dentist's loot.
Demet. Psik. Nie podświetlają się ludzie, więc chyba czysto.
Careful now. Watch where you're shooting.
Fuck, no. Halo, halo, dzień dobry. Mam dla was kolejną misję. Będzie to Golden Grin Casino. Tutaj będziemy wchodzili sobie do kasyna i będziemy musieli wyciągnąć z sejfu, w zasadzie ze skrytki pod kasynem. Będziemy musieli wyciągnąć przedmiot dla naszego przyjaciela, dentysty. No i co? W buildziku ja biorę sobie laserki. Dodatkowo jedna torba z bodybagami. Idziemy dalej. Teraz tak, pre-planning. Pre-planning może nam bardzo dużo ułatwić.
Theodore Roosevelt once said,
Tak, escape i entry plan, a to nas w zasadzie nie obchodzi.
"We're prepared for it."
My chcemy na pewno inside helper. Odblokowujemy sobie drzwi. Tutaj będziemy się dużo przemieszczać tędy, więc odblokowanie sobie tutaj tych drzwi jest super ważne, żeby się przemieszczać fajnie. I ja sobie dodaję też spot z gitarą. Tutaj w tym pokrowcu na gitarę będą nasze rzeczy do misji, bo z misji zaczynamy bez żadnego ekwipunku. Dopiero musimy się dostać do tego pokrowca i pozbierać swoje rzeczy. I mamy jeszcze Additional Mission Equipment, czyli dodatkowo bierzemy sobie klucze. No i jest git. Tak, no klucze generalnie bierzemy, żeby sobie trochę lootu wynieść dodatkowo. Wynoszenie lootu jest trochę czasochłonne, ale nie jest bardzo skomplikowane. Jeżeli zrobicie dobrze misję, to jeszcze jak się zaminuje i widać strażników, to jest spoko. Można sobie trochę torebeczek powynosić. Dobra, zaczynamy.
Okay, gamblers, let's get gambling.
You're in civilian mode.
Dobra, zaczynamy.
Invisible to security.
Na początek musimy się do naszych rzeczy dostać.
Left it in a guitar case somewhere.
Sobie idziemy tam, gdzie pokrowiec od gitary wrzuciliśmy.
Guitar case.
O.
Okay.
Nie zapomnijcie o tej niebieskiej buteleczce z gazem usypiającym.
Oh, put some sleeping gas in there too. Don't leave it behind. Now, we gotta find out what room shares the vent with the security center.
To jak już wchodzicie, można się rozejrzeć za menadżerem,
Building blueprints.
bo przy nim będzie taka złota walizeczka. Będziemy potrzebowali ją później. Dobra, tu jest jeden resp. Jeden resp jest też tutaj, o, przy barze. Więc od razu od wejścia można sobie zerknąć, czy tu gdzieś nie stoi ten gościu. A my lecimy na tyły, na zaplecze. W pierwszej kolejności szukamy...
Guard, guard.
Nie, nie garda. Szukamy w pierwszej kolejności archiwów. Można założyć już machę, ja sobie laserki rozłożę. Laserek, laserek. Idzie gościu. Laserek. Laserek.
The archives will hold the blueprints.
Laserek.
Staff areas.
Dobra, tu te drzwi wszystkie można sobie pootwierać. Tu gdzie mamy delivery room, to będzie stał nasz busik. Tu będziemy lód wrzucać. Laserek. Laserek.
It's a guard.
Panu już podziękujemy. Ale tam generalnie laserek w tamtym miejscu się przyda. No gościu centralnie stał w tym punkcie. Dobra. Tu laserek. Tu laserek. Dobra. O. Mamy archiwa. I mamy server room. Z archiwów później do server roomu będziemy musieli przejść. W archiwach jest jeden cywil. O, właśnie taki. Możecie sobie go sprzątnąć.
Keep the civilians in check.
A professional doesn't need to kill those people, you know?
Dobra, dobra. Nie płakać mi to.
Tie them up if you have to.
Ja wolę sprzątnąć i mieć spokój.
Watch the
Tyle misji z przeprowadzaniem cywilów związanych. Miałem problem, bo się cywil gdzieś zbugował. Nie poszedł, zatrzymał się na niewidzialnej ścianie. Albo na zwykłej ścianie i nie chciał pójść dalej. I w tym czasie przyszedł jakiś strażnik albo kamera go zobaczyła, nie?
Fax me a copy of the blueprints.
Więc nie, dziękuję, nie skorzystam. Wolę zabić. Dobra, jedziemy sobie do serwerowni i skanujemy
Here it comes.
blueprinty do Bane'a. Teraz zgarniamy sobie pendrive.
Nice. Now go get that guest list from reception.
No i musimy do recepcji się przedostać.
Okay, now I need a guest list. Find out who's in that room. We'll need their key. Reception should have a terminal with that info. Grab a USB stick.
Dobra, tu jeszcze może laserek. Pam, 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 pam. Dobra, walić te laserki na razie. <laughs>
Look out, guard.
Still waiting on the guest list, guys. Get to reception and download it.
It's a guard.
Dobra, tu laserek. Ponieważ ja będę dużo tą stroną chodził, to sobie jeszcze tu dam laserek. Dobra, lecimy do recepcji. Uwaga na cywilów.
Guard.
O, strażnik dodatkowo. W sumie możemy zajść od razu tutaj do baru.
The Grin's vault can only be opened with a 3-digit code.
To jest walizeczka. Czerwone 8.
Need to open it. Make a note. First digit for the vault code. Keep searching. We need all three.
Tu Bane mówi, żeby robić sobie notatki z tego, ale tak naprawdę nie jest potrzebna ta notatka, bo jak będziemy przy sejfie, przy czytniku, to nam powie dokładnie, jakie numerki mamy po kolei wpisać.
The reception area. Remember the location. Might come in handy.
Ale dla spokoju można sobie zanotować. Dobra, mamy komputerek.
Downloading. Give it a moment.
Tak, to jest słaby resp na komputer, bo ta kobitka no zazwyczaj widzi. Na kilka prób jak tu miałem komputerek, to zazwyczaj trzeba było ją sprzątnąć, bo się zorientowała, że coś tu się dzieje.
Online terminal.
See that case here? Watch the camera.
Z drugiej strony w tym pomieszczeniu już tak nie jest. Nie wiem, od czego to zależy, że z jednej strony widzą, z drugiej nie. Dobra, wracamy do serwerowni. Można sobie pójść tędy, żeby trochę poomijać potencjalnych zagrożeń.
Look out, guard.
Dobra, przedostać. W sumie można by się go pozbyć. Żadnego pagera nie zużyłem.
It's secured.
Find me the list, gang. Just plug it into the online terminal in IT.
Dobra, idziemy najpierw zobaczyć gościa.
I'll do a background check on this guy. Hang on.
Teraz tu na monitorkach pokaże nam się zdjęcie gościa, którego będziemy szukać. Musimy od gościa zabrać kartę, dostać się do jego pokoju, bo z jego pokoju będziemy mogli uśpić strażników,
Name of his dog. Screen in IT. Slot machine addict.
jak to się nazywało? W Centrum Bezpieczeństwa. O, dobra. Czyli szukamy takiego gościa w różowej koszuli. On jest gdzieś w głównej części kasyna i na slotsach gdzieś gra. Tak, tu przy okazji, jak już jesteśmy, to można wejść sobie do Manager's Office. Tutaj będzie kolejna walizeczka złota z kodem. Przy okazji zbieramy sobie obraz. Dobra, i mamy walizeczkę. Mamy niebieskie 7. Niebieskie 7.
We need to track down the guest with the keycard. Probably dumping nickels into the slots. Good job. That's the second number found.
It's a guard.
Just one more.
Dobra, o, tego gościa to sobie sprzątniemy. Jak pójdzie w tamtą mańkę.
There's a guard.
Do widzenia.
Hey, Control. I'm thinking about switching jobs. What do you think I should do?
Zawsze troszkę luźniej tutaj, pomimo tych laserków. Dobra. A, tak. I mamy tak. Delivery room, storage i tu gdzieś jeszcze locker room powinien być. O, jest locker room i tu będziemy mieli ostatnią walizeczkę potrzebną.
There's a guard there.
The armory. Looks like they have a bunch of C4 stacked there. Christ knows what a casino needs plastic explosive for.
Musimy pootwierać te szafeczki wszystkie. Tu w szafeczkach dodatkowy lucik w postaci żetonów.
Look out, guard.
Tutaj tego gościa bardzo łatwo wydodżować, więc nie ma potrzeby go zabijać. O, i mamy walizeczkę. Zielone 9.
Now, just gotta get inside the security center unnoticed.
Dobra, czyli mamy wszystkie złote walizeczki. I teraz no, musimy znaleźć naszego gościa, od którego weźmiemy kartę do pokoju. O, ten też widzę chciał polecieć na wycieczkę.
I thought I misplaced my gun, but I found it. It's all good.
Dobra. Jest klik. Miałem reloadzik, a już mam zreloadowane. Dobra, jeden body bag mi został. Przy okazji sobie wyniosę obraz. Pyk. No jest pierwsza torba na koncie. Dobra, idziemy szukać gostka. Szukamy gościa w fioletowej koszuli. Dobra, tam jest. To jest częsty spot, gdzie on stoi. Czyli lepiej nam będzie przejść tędy. Żeby nie ryzykować łażenia po całym kasynie. Gdzie tu były kamery? Tu była kamera. Ojoj. Tu jest kamera.
It's a guard.
Ale jak go strzelę tam do kąta.
Uff, to mnie widziała ta kamera, Boże.
I thought there was something going on, but there's nothing.
Bałem się, że to jego widzi. A to ja stałem pod kamerą. No to ładnie bym faila zawalił. Dobra. Mamy poczyszczonych strażników. Teraz tego ziomka
There's a guard there. There's a guard.
musimy sobie podświetlić. Dobra.
Looks like he's running dry. Bring him another with a little extra flavor in it.
Mamy go.
Sure you can find a bottle in one of the bars and spike it.
Dobra, i teraz tak, musimy się udać do baru w poszukiwaniu buteleczki z tym, co on pije. W sumie nie zerknąłem, co on pije. Co ty pijesz, gościu? Czerwona flaszka. Czerwona flaszka. Czy czerwona flaszka to nie była tam, gdzie menadżer był? Chyba właśnie tam była.
Our guy likes Red Dragon Scotch. Find it, spike it, and serve it.
Więc sobie przejdziemy tędy znowu. Kurde, tu jeszcze jeden łazi.
It's a guard.
Dobra, na razie go nie ruszam. Jeden łażący strażnik to nie problem już. Tu chyba widziałem tą buteleczkę. Tak jest, dobra.
Pour him a drink. Once he takes a sip, the little something we added should... Well, he's going to run for the nearest toilet. Follow him. Get his key card.
Dobra. Czyli podrzucamy mu flaszeczkę.
Wait, I have his cell number. Let me call him, try and distract him. Get ready to fill his glass.
Podrzucamy mu flaszeczkę. On jak sobie łyknie, to będzie musiał pójść do WC-ta. Jak pójdzie do WC-ta, to no, sprzątamy go, zabieramy kartę do pokoju i idziemy gaz usypiający podłożyć. Gdzie tam się patrzysz? Dobra. Mamy okazję. Dobra, podłożone. Mamy łazienkę.
Great. He should be back gambling in no time. Wait for him to take a sip. Let nature do its thing. When he dashes off to the crapper, Follow him and get that card.
Nie wiem, przy której umywalce tu stanie.
Take a nice long drink, pal. Get after him and wait for your chance.
Dobra, idzie. Gdzie on tu stanie? A, tu w rogu stanie. No okej. Też może być.
Get yourself together, man. This isn't right. Let me check. Room, 154.
Fuck. Gdzie tu? Nie poleciał do końca tak, jak chciałem. Się trochę obawiam, czy go ktoś nie zauważy tu. Dobra, do góry się trzeba dostać. Dobra, lecimy. Tak, tu se laska chodzi. O, tu ziomek idzie. Niedobrze.
Find a vent and start pumping the gas. We'll make your security center fuzzy and warm and...
Dobra, nie usłyszałem, jaki numer. 154 chyba. Tak? Tak, dobra. Dobra, i wpuszczamy gaz do wenta.
They're all fast asleep. No need to worry about cameras from here on.
It's secured.
Dobra.
It's a guard.
I musimy wrócić teraz do centrum bezpieczeństwa.
Now you can mask up again.
O, tu se gościu na slotsy przyszedł. Dobra. Dobra, wygląda na to, że nikt tam się w tym kiblu nie zorientował, że tam zwłoki leżą.
I oby tak zostało. Dobra.
You'll find the vault in the Grin Security Center. Head there.
Wszyscy ładnie uśpieni. No i teraz hakujemy sobie. Minuta czasu. O, i czekamy, aż te laserki znikną. A za laserkami jest panel, na który trzeba wpisać nasze cyferki ze złotych walizeczek. Tutaj ten strażnik, który sobie łazi jeszcze tutaj w tej okolicy, to może zobaczyć tych, co tu są uśpieni. Trzeba być też czujnym, żeby się nie wpierdzielić. O właśnie. Idzie, czy tu przyjdzie? Nie, ale ja go chyba prewencyjnie od razu skasuję.
It's dead here. Nothing happening.
Dobra, laserki się nam chowały. Nie mam body bagów, ale tu już nikt nie powinien przychodzić. Dobra.
All right, the numbers for the codes are 8, 9, 7.
8, 9, 7. No i możemy sobie sprawdzić z naszymi notatkami. Czerwony 8, niebieski 7 i zielony 9. Zgadza się. No to Enter. Dzień dobry.
Outstanding. Guys, we're in.
Tutaj w tym pomieszczeniu private jest nasz główny cel misji.
Help yourselves, leave nothing back. Remember, our goal is the dentist's loot. We're here. Find the dentist's loot and let's get it out of here.
A my mamy dodatkowo klucze, które wzięliśmy sobie w pre-planningu. No i możemy sobie tu teraz to zgarniać cały lucik. Tu około 30 toreb jest chyba do wzięcia nawet. Nie wiem, czy mi się będzie chciało wszystkie brać. Tym bardziej, że tam są zwłoki w łazience, które nie wiem, czy nie zostaną gdzieś tam zauważone. Plus tu strażnik jeden leży. Też niezworkowany. Mówię, nikt raczej nie powinien tu już przyjść. Ale to ręki sobie uciąć nie dam za to. Dobra. Tu są laserki.
More freaking laser beams.
Trzeba uważać.
No time to figure out where the system is controlled. Just watch the pattern and hurry through. I don't know what it is, but we got it.
A zbieramy torbę.
Now, back to the car.
Idę od razu wrzucić torebkę do samochodu. Jakby się coś zepsuło, to może zdążę dobiec przynajmniej.
That's the dentist's loot saved. Bail now.
To jest śmieszne, że ten lód, po który tutaj przyszliśmy, jest warty 500 dolców, nie?
Really show the green how much Great job. Now get in the car and let's end this.
Nie, gdzie ja idę?
Or hang around and really clean the joint.
Dobra, tu jest generalnie jeszcze jedno pomieszczenie. Tu są kolejne torby i tu jest jeszcze, o. Tu jest jeszcze wpytę hajsu. Nie chce mi się tego wszystkiego zbierać. A jak gdybym miał jeszcze perfekcyjnie zrobione wszystko, nie byłoby ryzyka, że może coś jeszcze ktoś coś zauważy. Może bym się pokusił o więcej, ale biorę to tylko i spadamy. What the fuck? No i dobra, będziemy kończyć misję. Ile walizeczek? 13.
We're like ninja.
No to myślę, że starczy. No i bardzo ładnie udało się.
You executed on your plan with ruthless efficiency. I am impressed. You will hear from me when I require your services again.
Sporo expa. Uff, no całkiem, całkiem. Karta. Mamy kasiorę 40 tysięcy.